Bracia i siostry, dziś w tym złożeniu tych czytań przejawiają się takie bardzo dwa ważne motywy. Pierwszy to jest motyw usprawiedliwienia, które płynie z tego, co zrobił dla nas Chrystus. Usprawiedliwienia w tym znaczeniu, że Bóg usprawiedliwił nas przez Jezusa ze wszystkich naszych grzechów. Jak sami dobrze wiecie, usprawiedliwienie polega na tym, że człowiek niczego nie może zadośćuczynić, tylko po prostu może przyjąć to, że ktoś mu daruje to za darmo. Tak jak w tej przypowieści zostało to powiedziane, ten człowiek, który miał dwóch dłużników, on nie żądał już zwrotu długu, tylko po prostu darował ten dług. I z tego powodu zrodziła się wdzięczność u dwóch dłużników. Wdzięczność była większa u tego, któremu więcej darowano. I tu Jezus nam pokazuje, co naprawdę nam ofiarował, że ofiarował nam przebaczenie naszych grzechów i to przebaczenie nie polega na tym, że człowiek będzie musiał, czy musi, czy ten będzie bardziej, powiedzmy, usprawiedliwiony, czy pokochany, który jest bardziej dobry, pobożny, szlachetniejszy, no tak dobrze ułożony moralnie czy etycznie, jak na przykład ten faryzeusz. Tylko wszystko będzie zależało właściwie od miary wdzięczności. Tutaj bardzo dużo odgrywa rolę nasza wdzięczność. I dopiero ta wdzięczność jest motorem do tego, żeby już czegoś tam nie popełniać, nie wchodzić w jakieś grzechy. Ale podstawową sprawą, nawet gdybyśmy nie byli wdzięczni, to jest to, że Bóg odpuszcza nam wszystko za darmo. I wielokrotnie spotyka się osoby, spotykam na swojej drodze osoby, którym Pan Bóg bardzo dużo przebaczył. Ale z jakąś przykrością stwierdzam, że nie potrafią sobie sami przebaczyć, że z jednej strony są jawno grzesznicami, niekoniecznie dlatego, że są kobietami czy mężczyznami, w tym znaczeniu, że bardzo wiele popełniły grzechów te osoby, a z drugiej strony jest w nich taki faryzeusz, który sam sobie nie przebacza, nie przebacza tej stronie grzesznej. I chociaż ktoś wychodzi już po czwartej czy piątej spowiedzi, w dalszym ciągu nie może sobie tego wybaczyć, jak on mógł dopuścić się takich właśnie grzechów, tak potwornych, tak wielkich, tak grzesznych, tak obrzydliwych, tak wstrętnych. No i ten faryzeusz właściwie jest jeszcze większym grzechem niż ta jawnogrzesznica, jeśli to się dzieje na polu naszej duszy. Bo to, że człowiek nie może sobie przebaczyć, jest jeszcze większym grzechem, dotkliwie raniącym serce Jezusa, niż to, ile nam Jezus przebaczył. I jeśli Bóg ci przebaczył wszystkie twoje grzechy, ale ty wychodzisz i mówisz, nie mogę sobie tego przebaczyć, dlaczego tyle grzechów popełniłem? To to, co teraz mówisz, to rani to serce Boga. Bo to podważa sens Jego usprawiedliwienia. To tak jakby ktoś powiedział, nie wierzę dokładnie w to, że Pan Bóg mi to przebaczył. Czyli nie wierzę w to, że Chrystus umarł. Nie wierzę, że On istniał. To jest krok tylko do ateizmu. I dlatego, bracia i siostry, nigdy w życiu nie wpadajmy w taką pokusę, właśnie jak wpadł ten Szymon, faryzeusz. Że on wątpi w to, że może Pan Bóg pokochać kogoś, kto popełnił wiele grzechów.
W naszym sercu nie powinien być taki faryzeusz. I bez względu na to, ile grzechów popełniłeś, czy popełniłaś, jeśli to oddałaś Bogu, czy oddałeś Bogu, to już nigdy w to nie wątp, że Pan Bóg to naprawdę przebaczył. I to jest taki motyw, który przewija się jak rdzeń przez te wszystkie trzy czytania, również tam, gdzie jest mowa o tym Dawidzie, który miał, jak wiadomo, obrzydliwy romans, ponieważ ten romans był właściwie za cenę śmierci męża. Doprowadził do śmierci Uriasza, tylko dlatego, że mu się podobała kobieta, żona tego Uriasza, Batszeba. I uwiódł tą Batszebę i próbował to ukryć przez jakiś okres czasu. I wydawało mu się, że nikt tego nie zobaczył, że on jako król ukatrupił swojego dowódcę, swojego generała Uriasza i zabrał mu żonę. Ale na szczęście znalazł się ktoś, kto miał na tyle odwagi, żeby powiedzieć prosto w oczy Dawidowi, co na ten temat myśli. Przyszedł prorok do niego, Natan. Taki wyrzut sumienia. Człowiek Boży, taki uduchowiony. I powiedział mu pewną bajkę, z której jasno wynikało, że Dawid jest po prostu kanalią, że jest wielkim grzesznikiem. I Dawid po powiedzeniu tej bajki skruszył się. Rzadko to bywało u królów starożytnego Wschodu, żeby umieli się przyznać do błędu. I to było wielkie u Dawida, to była jedna z największych chwil Dawida, że umiał powiedzieć sobie, rzeczywiście zrobiłem źle. Nigdy tak Dawid nie był wspaniały, jak wtedy, kiedy powiedział, zrobiłem wielki grzech. I tylko dlatego, że Dawid powiedział tą prawdę, Pan Bóg mu od razu przebaczył. Zauważcie, pod koniec tego czytania jest tak napisane. Dawid rzekł do Natana, zgrzeszyłem wobec Pana. To są trzy słowa, ale w nich się mieści taki ładunek skruchy, że Natan, słysząc te słowa, odrzekł Dawidowi, Pan odpuszcza ci twój grzech, nie umrzesz. Zdanie za zdanie. I to jest pewnik, ponieważ on prawdziwie wyznał, prawdziwie otrzymał przebaczenie. Szczerość za szczerość. I też czasem jest mi tak niezmiernie smutno, kiedy słyszę czasem czyjąś nieprawdziwą szczerość przy skrusze, przy wyznaniu grzechu, kiedy ktoś nie umie wyznać swojego grzechu, nie umie się przyznać do niego, to wiem, że Panu Bogu też jest przykro, że ten człowiek nie jest szczery przy tym wszystkim. Sam wiem, że kiedy przychodzę do spowiedzi, jest mi bardzo trudno wyznać swoje grzechy, to wiem, że jeśli coś okłamię albo ujmę coś, jeśli nie będę szczery, to nie będę miał też satysfakcji i przebaczenia, że nie dotrze do mnie to odczucie radości i ulgi, że jeśli coś okłamię, to <laughs> nigdy nie odczuję tego przebaczenia, że przebaczenie tylko wtedy przychodzi, kiedy człowiek naprawdę szczerze wyznaje swój grzech. I tutaj też w tym czytaniu, chociaż jest daleko przedchrystusowe, przedchrześcijańskie, widać od razu, że Bóg ma wolę przebaczenia i tylko On usprawiedliwia, że człowiek sam siebie nie może usprawiedliwić. I wreszcie Paweł, który w liście do Galatów mówi, Nie ma żadnych uczynków. Niczym nie możesz zadośćuczynić za swoje grzechy. Niczym nie możesz zapłacić. Twój jeden najmniejszy grzech powszedni jest tak wielki w oczach Bożych, że ty przez całe życie, gdybyś tyrał dobrymi uczynkami, to byś nawet o jedną ziarkę maku nie postąpił do przodu i nie wynagrodził swojego grzechu. Nic. Wszystkie twoje dobre czyny są nic nieważne, jeśli chciałbyś tymi czynami jakoś tam odpokutować, czy zapłacić za swój grzech. Twój grzech jest tak wielki, człowieku, każdy grzech jest tak wielki, że nic nie możesz zrobić. I gdyby Jezus nie umarł za ciebie, to byś po prostu siedział w potępieniu swoim. I chociaż to, co mówię w tej chwili dla niektórych z was może wydawać się trochę dziwne, bo to nie jest zachęta do tego, żeby przestać czynić dobrze. Czyńmy dobrze, z wdzięczności za to, że Pan Bóg nam wszystko przebaczył, a nie dlatego, żeby w sposób wyrachowany zapłacić Panu Bogu za grzechy. Tylko z wdzięczności, że Bóg nam przebaczył. Czyńmy dobrze. I posłuchajmy tego, co Pan mówi, co Duch Święty mówi przez Pawła właśnie w tym drugim czytaniu. On mówi, przeświadczeni, że człowiek nie osiąga usprawiedliwienia, czyli przebaczenia grzechów, przez wypełnienie prawa za pomocą uczynków, lecz jedynie przez wiarę w Jezusa Chrystusa. My właśnie uwierzyliśmy w tego Chrystusa. Paweł mówi, że tylko ta wiara w moc tego, co zrobił Chrystus, daje człowiekowi gwarancję, że przebaczone są mu grzechy. Natomiast nic innego nie miałoby takiego znaczenia w jego życiu. Bo nawet wtedy, kiedy czynimy coś naprawdę bardzo dobrego, nie wiemy, z czego to naprawdę wypływa. Czy z naszej pychy, czy z naszego wyrachowania, czy naprawdę z miłości do Boga. Nie wiadomo. Tylko Bóg to widzi. Bóg zna głębię naszego serca. My nie wiemy. Czasem nam się wydaje, że robimy coś ze szlachetności, z dobroci, z miłości, a później się okazuje, że jesteśmy po prostu interesowni. I ten czyn jeszcze bardziej jest wtedy obrzydliwy. Bo jeśli człowiek udaje, że robi dobrze, a pod tym wszystkim podskórnie ma jeszcze jakieś wstrętne intencje, no to przecież to jest coś nie do przyjęcia, coś okropnego. I dlatego my w sobie nie pokładamy ufności, że tam ja jestem lepszy, ten jest gorszy. Nawet nie możemy się porównywać, bo nie wiemy dokładnie, kto z nas w oczach Bożych jest lepszy czy gorszy. Czy faryzeusz, czy jawnogrzesznica, którzy są bardziej kochani. Nie wiadomo. Wiadomo tylko jedno, że jeśli uciekamy się do Chrystusa i mówimy, przebacz Panie, to nawet gdyby nasze grzechy były tak obrzydliwe, jak grzech Dawida, który zabił swojego generała po to, żeby ukraść mu żonę, to Bóg to przebaczy. Jeśli szczerze również tego żałujemy. Tylko na mocy tej, że Chrystus zapłacił cenę za wszystkie nasze grzechy. I to, co On zrobił na krzyżu, ma taką ogromną wartość w oczach Boga, Ojca, że odwołując się do tej ceny, wszystkie nasze grzechy są darowane. W naszej kulturze chrześcijańskiej jest taka praktyka, żeby ofiarować mszę za kogoś. Dzisiaj też jest za kogoś ofiarowana, właśnie za zmarłych z rodziny Hantulskich, za zmarłego Zbigniewa, Stefanię. I tak dzisiaj cały dzień msze święte były za kogoś ofiarowane. Co to znaczy?
To znaczy, że za te osoby, za które ja sprawuję Eucharystię, Jezus Chrystus ofiarowuje swoją wartość śmierci w oczach Bożych. I my wierzymy w to, że kiedy my się modlimy na mszy świętej za te osoby, to wszystkie grzechy tych osób, wszystkie złe czyny obmywa ta moc, ta wartość śmierci Chrystusa. I że te osoby naprawdę cieszą się obecnością Boga. Nie wątpimy w to. I dlatego może być nawet bardzo śmieszna ta suma ofiarowana symbolicznie za mszę świętą. Aż trudno się targować tam czasem o 2 złote czy o 5 złotych. Czasem ktoś tam za bardzo zawyża tą ofiarę za mszę świętą, ktoś inny znowu wyzna jakieś cenniki, ale też jest na pewno jakąś parodią, jeśli ktoś mówi, że żałuje parę groszy na tą mszę świętą. To nie chodzi o mnie tylko chodzi o Chrystusa, o to, że On zapłacił niesamowitą cenę za to. I trudno się tutaj targować o to, ile to kosztuje ta msza święta. To jest bezcenny skarb po prostu. My parę groszy płacimy za to, że komuś ofiarujemy niebo. To jest niesamowite, że Bóg tak wiele zrobił dla nas i jest to na wyciągnięcie dłoni, że można tylko wziąć sobie tą łaskę po prostu dla siebie. I to jest jeden taki bardzo podstawowy rdzeń, taki motyw w dzisiejszych czytaniach, bardzo ważny. Kim dla nas jest Chrystus i czym jest dla nas Jego męka, że to nas usprawiedliwia ze wszystkich grzechów, jeśli tylko korzystamy z tego we właściwy sposób. A są to proste sposoby. Drugi motyw, który się tu przejawia, dwukrotnie przynajmniej w czytaniach, to jest kobieta. Temat niezmiernie delikatny, subtelny, piękny i niestety też kłopotliwy. Bo od początku, jak wiecie, od raju, zawsze z najpiękniejszymi darami są największe kłopoty. I tak jest również tutaj. I w tych czytaniach to wychodzi. Kobieta w Biblii i w świecie to jest właściwie to samo. Bo Biblia jest obrazem tego, jaką rolę, jakie miejsce ma kobieta w świecie. Chociaż nasza kultura i religia jest zupełnie inna niż religia i kultura starożytnego Izraela, to prawdę mówiąc, bracia i siostry, podobnie jak wtedy, tak i teraz kobieta miała ogromne problemy z doznawaniem szacunku i wtedy, i teraz. Mimo różnych pozorów i mimo pewnych oznak, że jest trochę inaczej. Działo się tak i dzieje się dlatego, że miejsce kobiety w świecie jest bardziej związane z ponadczasową i ponadkulturową relacją wobec mężczyzny niż z przemianami religijnymi, społecznymi czy jakimiś innymi. To, kim ona jest wobec mężczyzny i kim jest mężczyzna wobec kobiety, to przede wszystkim ma wpływ na to, co się dzieje tak naprawdę z tą kobietą i w Biblii, i w świecie. Podstawą żydowskiego społeczeństwa, jak wiadomo, była rodzina. I w ogóle każde społeczeństwo biblijne, również chrześcijańskie, opiera się właśnie na tym, na rodzinie. Niezamężna kobieta miała jeszcze gorszą opinię niż nieożeniony mężczyzna. A Talmud pisał o samotnym mężczyźnie: każdy człowiek, który nie ma żony, nie jest człowiekiem.
Patrzycie teraz na mnie, nie? <laughs> Nie chcę przez to powiedzieć, że jestem ponadludzki czy nieludzki. Talmud stwierdzał pewną prawdę, że mężczyzna jest tylko wtedy mężczyzną, czyli staje się sobą, jeśli żyje w relacji do kobiety. I tak samo kobieta nie może żyć bez relacji do kogoś, bez jakiegoś odniesienia. I to teraz do kogo? No oczywiście do mężczyzny. To jest podstawowa sprawa. Że człowiek staje się w relacji do kogoś, tym kim jest. Wdowa i panna były traktowane jednak jako drugi plan społeczeństwa. Dlatego kobiety bardzo szybko wychodziły za mąż, mając 12-13 lat, już wchodziły w związki małżeńskie i ścigały się, która więcej urodzi też dzieci, bo od tego zależał prestiż kobiety w tamtym społeczeństwie. Na przykład ktoś, kto czyta Księgę Rodzaju, od razu może to zauważyć, że cała Księga Rodzaju jest nasycona wręcz obsesyjnym tematem rodzenia dzieci. Że te kobiety tam robią wszystko, żeby tylko urodzić jak najwięcej dzieci, albo żeby w ogóle urodzić dziecko. Natomiast kiedy nie rodziły albo nie dawały życia, no to czuły się nie za bardzo nawet kobietami. I to oczywiście dzieje się w stosunku czy w relacji do mężczyzny. Była to bardzo naturalna relacja, mężczyzna, kobieta, dziecko. Trójkąt, który nie jest grzechem. Nawet w języku hebrajskim, czy nawet greckim pewne skojarzenia etymologiczne dużo mówią, bo na przykład słowo budować się brzmi tak samo jak rodzić dzieci, jak dzieci. Benim to dzieci, banim to budowniczowie, ci, którzy budują. Czyli mieć dzieci to być zbudowanym. Nie w sensie tym, że ma się ponad setkę, tylko po prostu być zbudowanym, czyli życie się buduje, życie nie jest w ruinie. Taką etymologiczną filozofię można tutaj zastosować. Podobnie zresztą w języku greckim słowo tekton, dziecko, ma pewne skojarzenie ze słowem teknon, czyli budowniczy, ten, który wznosi coś. I chyba nie jest to tylko przypadek. Podobnie jak dziś, jednak to właśnie o kobietach mówiło się w starożytnym Wschodzie, przykre opowieści lub wprost kawały i to raczej dość trudne do słuchania. Kobiety były traktowane z pewną pogardą, były wyśmiewane, sprowadzane do granic progu domowego, albo znowu w drugą stronę. Były nastawiane, działano na ich próżność, posługiwano się nimi, manipulowano nimi, żeby coś tam osiągnąć. Większość wojen była o kobietę, począwszy od wojny trojańskiej, a skończywszy na naszych współczesnych. Kobiety milczały, pracowały, były odsyłane do domu, nie miały prawa podjąć czegoś takiego jak rozwód. To mężczyzna, jak widział, że już mu się nie podobała kobieta, po prostu odsyłał. Mógł mieć 5 kobiet, 3, 4, ile mu się podobało. Taki był wschód starożytny i do dzisiaj nawet taki jest, że ta kobieta tam jest zupełnie kimś innym niż tym, kim jest dzięki chrystianizacji.
Również liturgia była sprawą mężczyzn. To nie kobiety modliły się, one były raczej zamknięte w pewnym takim odosobnieniu, patrzyły z boku. Owszem, modliły się też, ale liturgia była sprawą mężczyzn. Tak jest zresztą do dziś w islamie i również u Żydów. U nas trochę, na szczęście, doszliśmy do pewnej równowagi. Nawet mężczyźni trochę się wycofali, na pewno ze skromności, gdzieś tam pod chóry różnych kościołów i może też z szacunku do kobiet.